Günaydın, merhaba, dzień dobry, z tej strony Karolina Wanda-Olszowska. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu, w którym rozmawiamy o Turcji w różnych perspektywach. Dzisiaj moim Państwa gościem jest dr Jakub Gajda, iranista, ekspert Fundacji Pułaskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani doktor.
Ja bym chciała porozmawiać właśnie o Turcji i Iranie, o tej najstarszej rywalizacji w regionie, jak to takie ciekawe stwierdzenie znalazłam. W takiej perspektywie może tego, co mamy, dlatego że no patrząc się na Turcję i Iran, z jednej strony wydaje się, że to są kraje, które na większości płaszczyzn aktualnie ze sobą rywalizują, bo jak się przyjrzymy choćby tym interesom, gdzie rywalizują, no to jest to przecież Syria, jest to również kwestia tego, co w Iraku poniekąd, jest to Azerbejdżan, jakby to, jak się zachowujemy w stosunku do Azerbejdżanu, jest to Jemen, jest to Izrael, więc jakby tutaj mamy sprzeczne interesy, ale tak naprawdę, kiedy się zagłębimy w te zagadnienia, to można dojść do wniosku, że one wcale nie są bardzo często sprzeczne. No jakby tutaj jakby popieramy inne strony w Syrii, ale jednej strony nie chcemy autonomii ani separatyzmu kurdyjskiego. Jakby z drugiej strony tutaj jakby jest też współpraca nastawiona na ekonomiczną, jakby też Turcja pomagała przecież Iranowi omijać część sankcji Stanów Zjednoczonych, więc tutaj jakby te pragmatyczne interesy chyba często są jednak ważniejsze niż inne.
No tak.
Ja chciałabym zacząć długim wstępem co do Syrii, dlatego że teraz wszyscy przyglądają się temu, co Turcja zrobi w perspektywie nowej ofensywy, w sensie czy ona dojdzie do skutku, czy nie dojdzie, czy to jest tylko trochę straszenie i czekanie na to, co zrobią inni. Dlatego, że najczęściej o tej ofensywie dowiadywaliśmy się w momencie, kiedy ona już wybuchła, to jakby mieliśmy naloty, ale ofensywy lądowej w dalszym ciągu nie ma. Była taka sytuacja w lipcu, że też o tej ofensywie się mówiło. Turcja najprawdopodobniej czekała na reakcję Rosji i mówiło się też w Turcji, że to Iran jakby wymusił na Rosji postawę, która nie dopuściła do tej ofensywy, dlatego że Iranowi ona nie jest na rękę i jakby naciskał na Rosję, żeby Rosja pokazała, że dalej jest jakby stroną ważną w Syrii i potrafi tutaj wymóc na tych innych graczach odpowiednią postawę i Rosja musiała jakoś się do tego ustosunkować, żeby nie pokazać swojej słabości. Chciałabym zapytać właśnie tą perspektywę Iranu w stosunku jakby do tureckich ofensyw w Syrii, w sensie jak to w tym momencie wygląda, czy ta ofensywa byłaby bardzo jakby tutaj nie na rękę Iranu, czy jakby tutaj kwestia dogadania się w Syrii też jest możliwa. Tutaj jakby po stronie tureckiej widać jednak zmianę polityki, w sensie są głosy o tym, że będziemy rozmawiać z Basharem al-Assadem, tylko dajcie nam korytarz bezpieczeństwa i odsuńcie Kurdów od naszej granicy. Więc jakby ta postawa jest widoczna na taką jednak porozmawiajmy i może jednak skończymy ten konflikt, który trwa już no, ponad dekadę. A jak ta sama sytuacja jakby wygląda z perspektywy Iranu?
No to jest bardzo dobre pytanie, ale równie dobre to skomplikowane, no bo tak naprawdę jeżeli spojrzymy sobie na interesy właśnie Iranu i Turcji w Syrii, a w szczególności w tej chwili ja się skupię może na Iranie ze względu na to, że ta postawa wobec kwestii syryjskiej, czy też ofensywy tureckiej w Syrii jest no, bardzo zdecydowana, jeśli chodzi o władze irańskie. Władze irańskie tutaj przede wszystkim stawiają się w roli takiego rozjemcy, o czym już no, wspominaliśmy. Irańczycy lubią, irańskie władze lubią taką rolę rozjemcy w regionie. Także to jest pierwsza rzecz, chęć wykazania się tym, że no, nie jesteśmy państwem takim, które prowokuje w regionie konflikty, a raczej je rozwiązuje. Sojusz z Baszarem Assadem jest tutaj kwestią kluczową, bo jeśli chodzi o regionalnych graczy, to oczywiście Iran najwięcej i najbardziej wydatnie pomagał Baszarowi Assadowi podczas no, tych ciężkich dni, które Bashar Assad przeżywał, kiedy mieliśmy do czynienia z obecnością na terenie Syrii, z dużą aktywnością właściwie, no, przejmowaniem tego państwa w pewnym momencie nawet przez tak zwane państwo islamskie. I tutaj jakby Iran ruszył z odsieczą swego rodzaju Syrii i udało się to państwo poniekąd, no, dzięki podstawie właśnie władz irańskich utrzymać Assadowi. W tym momencie no, Iran tak mocno opiera się mocno na takiej narracji, że jest takim protektorem Syrii w regionie, no i każda ingerencja państwa trzeciego na terenie Syrii jest no, obserwowana bacznie, czy każda możliwość ingerencji, nie ingerencja, ale każda możliwość ingerencji jest obserwowana bacznie też przez Teheran. Oczywiście, no, jeśli chodzi o irańskie interesy, nie można zapominać również o tym, że ta kwestia kurdyjska, która jest tutaj jakby stoi u zarzewia tych ruchów, które ma zamiar wykonać Turcja, jest kwestią na tyle skomplikowaną, że również dotykającą bardzo mocno Iran i tą społeczność Kurdów w Iranie, która w ostatnich tygodniach, miesiącach również stała się kwestią wyjątkowo wrażliwą. Tutaj mam na myśli oczywiście śmierć Kurdyjki Mahsy Amini, i te protesty, które w tej chwili w Iranie trwają. Także postawienie się Iranu w roli również protektora w pewnym sensie Kurdów, już tutaj niezależnie którego ugrupowania kurdyjskiego, też jakby ma działać na korzyść irańskich władz, które chcą pokazać bardzo mocno, że są takimi władzami nie nacechowanymi jakimiś postawami nacjonalistycznymi, a właśnie takim typowym, powiedzielibyśmy, proirańskim, w sensie tolerancyjnym postępowaniem wobec różnych grup, mniejszości, nie tylko na terenie Iranu, ale również poza nim. Także tutaj są kwestie bardzo delikatne, a niepokoje wszelkie, które miałyby dotknąć Syrię, no są oczywiście jak najbardziej nie na rękę Teheranowi, no bo Syria jest też w pewnym sensie takim zapleczem dla Iranu, jeśli chodzi o działania na terenie tego żyznego półksiężyca. No i dzięki obecności i dobrym relacjom z Syrią Iran również jest bliżej swojego arcywroga, czyli Izraela. Także tutaj sprawy są bardzo skomplikowane, no a sama relacja z Turcją, no to jest oczywiście kolejna sprawa tutaj, prawda, że jeżeli spojrzymy na tutaj jeszcze przez pryzmat obecnych relacji, obecnych stosunków irańsko-tureckich, to ta sprawa robi się nam jeszcze bardziej zagmatwana, ale Iran oczywiście szczególnie w obecnej sytuacji nie będzie dążył do tego, aby antagonizować przeciwko sobie Turcję. Także no, będzie musiał tutaj w tej kwestii działać dyplomatycznie, działać w sposób bardzo wyważony. To starają się Irańczycy robić. W każdym razie ingerencja taka militarna w postaci lądowej inwazji na pozycję Kurdów w Syrii nie jest na pewno Iranowi na rękę.
Właśnie, a jak postrzega w ogóle Turcję się w Iranie? Dlatego, że ja tutaj to słowo antagonizować bardzo mi się podoba, dlatego że mam wrażenie, że Turcja też stara się mimo wszystko nie antagonizować Iranu w różnych momentach. Tym bardziej nawet ta kwestia, to co pojawiało się w kontekście Azerbejdżanu, czyli jakby tutaj napięcia na granicy irańsko-azerbejdżańskiej i jakby to, że teoretycznie mówi się cały czas w Turcji, jaka jest główna narracja, że no Azerbejdżan no to są jeden naród w dwóch państwach, jakby tutaj bliska współpraca, ale jednocześnie nie podnosi się za bardzo tej kwestii, w sensie nie wskazuje się na kwestię nieporozumień irańsko-azerbejdżańskich, tak jakby chciało się po prostu o nich nie mówić, jeżeli nie trzeba w tym momencie.
Jakby tutaj pojawiały się takie największe napięcia chyba w tym roku, który jest wtedy, kiedy Turcja zbliżyła się ponownie z Izraelem, w sensie jakby ponownie doszło do rozmów, ponownie zostali akredytowani dyplomaci i nawet była ta sytuacja, przecież Turcja tutaj wskazała na możliwe zamachy irańskie, które miałyby dojść na terytorium tureckie jakby na obywatelach Izraela. Więc jakby to było takie jedno zbliżenie, ale oprócz tego mam właśnie wrażenie, obserwując oczywiście nie wszystkie artykuły w całej prasie tureckiej, no bo to jest jakby niemożliwe, ale te główne, które się pojawiają i przewijają, że tam się jakby Izrael nie pojawia w takich właśnie negatywnych konotacjach, czy w takich, które mają właśnie doprowadzić do jakiegoś konfliktu, tylko raczej jakby te trudne rzeczy się nie pojawiają, jeżeli nie muszą, chyba że są nastawione jakby na interesy tureckie troszkę z innymi partnerami, ale jednak jest to taki, rywalizujemy w regionie, ale jednak jesteśmy na tyle ważnymi graczami, że lepiej nie otwierać naszego konfliktu. Przecież nawet prezydent Erdoğan skrytykował decyzję prezydenta Stanów Zjednoczonych o wycofaniu się z tego porozumienia nuklearnego. Jakby stwierdził, że więcej konfliktów w rejonie Bliskiego Wschodu już nie jest potrzebne. Więc jest to takie właśnie, mam wrażenie, granie na takie no, balansowanie znowu pomiędzy tutaj możliwymi partnerami, a nie na taką jakby znalezienie z Iranem rzeczy, które nas różnią. Przynajmniej mam wrażenie, że taka jest perspektywa turecka. A jaka jest jakby perspektywa irańska tych wzajemnych relacji?
Zdecydowanie bardzo podobna perspektywa do tej, którą pani tutaj przedstawiła, jakby z perspektywy tureckiej, bo Iran, jeżeli spojrzymy sobie teraz tak troszkę upraszczając sytuację i w takim kontekście powiedzmy geopolitycznym, ja raczej jestem zwolennikiem takiego krytycznego podejścia do geopolityki, ale jeżeli spojrzymy na to w taki bardzo uproszczony sposób, no, na mapę w tej chwili sąsiedztwa Iranu, no to widzimy, że Turcja to jest mimo wszystko jeden i chyba jedyny taki stabilny punkt, jeśli chodzi o sąsiedztwo, gdzie generalnie można jeszcze robić jakieś interesy, mówiąc kolokwialnie, a nie ma zagrożenia wojną, nie ma zagrożenia jakimiś niepokojami, które krzyżują plany irańskie w regionie od wielu, wielu lat. I przede wszystkim no, Turcja jest dla Iranu takim oknem na świat, oknem na Europę, właściwie drzwiami, nie oknem, bo przez Turcję jednak prowadzą szlaki transportowe do Europy. Turcja też pomaga, to o czym wspomniała Pani na początku, Turcja pomaga Iranowi walczyć z tą rzeczywistością sankcyjną, której doświadcza Iran. I tak naprawdę wiele towarów, które gdzieś tam z Europy, też z innych zakątków świata trafia do Iranu, a no według zaleceń związanych z tą rzeczywistością sankcyjną nie powinny tam trafiać, no trafia właśnie przez Turcję. Turcja oczywiście też na tym zarabia, także to nie jest jakieś tylko i wyłącznie wspaniałomyślność Turcji wobec Iranu, ale no, Turcja zrobiła sobie z Iranu takiego klienta, powiedzmy, no a Iran w takiej rzeczywistości, w jakiej w tej chwili funkcjonować musi, nie będzie rezygnował z tej możliwości działania biznesowego, gospodarczego tutaj w kooperacji z Turcją. Także jeśli w Iranie patrzymy na Turcję, oczywiście patrzymy, no, Irańczycy patrzą w sposób krytyczny często, głównie ze względu właśnie na wspomniane tutaj konotacje z Izraelem, na przynależność do Turcji do Sojuszu Północnoatlantyckiego, natomiast jest bardzo głęboka świadomość tego, że jednak Turcja to jest kluczowy partner Iranu w regionie, jeśli chodzi o handel, no i także sami Irańczycy widzą w Turcji no, możliwości niejednokrotnie wyrwania się z tego irańskiego, z tej irańskiej rzeczywistości związanej z brakiem wolności, powiedzielibyśmy. No, Turcja jest jedną z najczęstszych destynacji też wakacyjnych dla Irańczyków, gdzie trochę tej wolności tutaj w wymiarze oczywiście obyczajowym mogą Irańczycy zaznać i doświadczyć. Jest to jeden z nielicznych krajów, do których Irańczycy mogą w miarę swobodnie się jeszcze dostać. Ale jeżeli wrócimy do polityki, no to ona rzeczywiście ma jakby, są dwa wymiary. Jest jeden ten właśnie pozytywny, to o czym przed chwilą wspomniałem, no a drugi właśnie jest związany z działaniami Turcji, które budzą kontrowersje w Iranie, o których również wspomniałem. I te kontrowersje, one są wyciągane przez irańskie media, one są punktowane w doniesieniach medialnych, natomiast no i tak jakby nie są one w stanie przeważyć tej szali takiego pragmatyzmu w stosunkach z tym sąsiadem, czyli z Turcją. Tutaj powiedzielibyśmy wprost, przynajmniej no, mój punkt widzenia jest taki, że no, to jest takie typowe małżeństwo z rozsądku, jeśli chodzi o interesy. I ono będzie trwało, przynajmniej ze strony irańskiej będzie taka postawa z tego względu, że Iran w tym momencie właściwie w regionie ma bardzo niewielu sojuszników, znaczących sojuszników. No a Turcja jako państwo jednak mocne i w tej chwili, no, śmiem twierdzić, w regionie mające najszerszy wachlarz możliwości działania, jest dla Iranu bardzo ważne, zwłaszcza właśnie, że ta sytuacja w Iranie bardzo się w ostatnich tygodniach, miesiącach skomplikowała i wyjścia z tej sytuacji w świetle tego, co dzisiaj w Iranie mamy, ja obecnie nie widzę. To będzie długa droga, a Turcja jest takim zapleczem dla Iranu, zapleczem, jeśli chodzi o dostawy wszelkiego rodzaju produktów potrzebnych nawet do życia, ale również technologii. I Iran z tego na pewno nie będzie chciał rezygnować. Dlatego też mówiłem tutaj o tym, że no, Irańczycy nie chcą antagonizować w żaden sposób Turków i działają bardzo ostrożnie.
Myślę, że tak podsumowując tą rozmowę, ten pragmatyzm i to właśnie takie małżeństwo z rozsądku jest takimi stwierdzeniami, które najbardziej pokazują i jakby politykę jednego i drugiego kraju, dlatego że tutaj to, żeby jednak ponad tym, co nas dzieli, nie dlatego, że bardzo chcemy się porozumieć, tylko dlatego, że jakby nasze interesy żywotne stawiamy nad tym, jakby co jest w polityce tutaj różniące. To jest taki, mam wrażenie, opis takich właśnie krajów jak Turcja i Iran i jakby świetnie pokazuje tą politykę. Tym bardziej pokazuje, dziękuję za tą rozmowę, dlatego że ona pokazuje jakby, jak dużo dzieli i jak bardzo można przejść nad tymi podziałami do porządku dziennego, jeżeli interesy są ważniejsze niż te podziały. Myślę, że to tak bardzo pokazuje, jak wygląda ta bliskowschodnia rzeczywistość tak naprawdę, kiedy się jej przyjrzymy z bliska. Więc bardzo dziękuję za rozmowę i bardzo dziękuję wszystkim Państwu za słuchanie. Do usłyszenia.